O realizacji celów E S G w dobie kryzysu ekonomicznego i klimatycznego w studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz Dziennika Gazety Prawnej rozmawiam z Kamilem Wyszkowskim z United Nations Global Compact Network Poland. Kamilu, ignorowanie kryzysu klimatycznego jest coraz bardziej kosztowne. To człowiek jest tą osobą, która tak naprawdę niszczy planetę, eksploatuje ją w sposób nieodpowiedzialny. Szybko zmierzamy w kierunku kryzysu klimatycznego, w, w kierunku kryzysu ekonomicznego. Żeby osiągnąć neutralność, neutralność klimatyczną, musimy podejmować działania jako konkretne, indywidualne osoby, ale także jako firmy, jako biznes, bo tak naprawdę biznes i przemysł to są te ośrodki, które generują i są powodem kryzysu klimatycznego. Czy twoim zdaniem polski biznes jest w stanie podjąć działania zarządcze, strukturalne, ale dodajmy też bardzo kosztowne na początkowym etapie, żeby zmierzać w kierunku neutralności klimatycznej i walczyć z kryzysem klimatycznym? Jakie jest twoje zdanie w tym względzie?
Jeżeli chce się wpisać w globalny trend oparty o realizację polityki klimatycznej O N Z i na tym zwyczajnie rzecz ujmując, zwyczajnie, no po prostu zarobić, no to, no to tak, no to powinien jak najszybciej się temu, tym działaniom, tym pakietom inwestycyjnym po prostu przyjrzeć, które w ślad za polityką klimatyczną dotyczącą zmiany klimatu idą. Pieniądze, które będą, czy już są na zieloną transformację, z dekady na dekadę będą rosnąć. Mniej więcej cztery lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przy okazji United Nations Climate Action Summit, to było wydarzenie w Nowym Jorku przy okazji Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, sekretarz generalny Guterres ogłosił, że została niejako przestawiona zwrotnica kapitałowa i, i, i ona głośno zgrzytnęła nawet, czyli pieniądze z inwestycji węglowych, tych wysokoemisyjnych, zostały przeniesione na inwestycje zero i niskoemisyjne, co też oznacza, że jest więcej pieniędzy na rozwój technologii przyszłości, ale też więcej jest pieniędzy na to, żeby się przestawić, też ponieść koszt tego przestawienia konkretnych biznesów z produkcji rzeczy wysokoemisyjnych w kierunku tych, które no, na przykład są podstawą do wytwarzania energii w sposób czysty. No i to jest ta rewolucja klimatyczna przemysłowa, o której rozmawiamy na kolejnych corocznie organizowanych szczytach klimatycznych. No i polski biznes nie tylko, że powinien w tym uczestniczyć, ale szczęśliwie uczestniczy. I to uczestniczy coraz śmielej. Jednym z lepszych przykładów jest znakomita naukowczyni Olga Malinkiewicz i jej rozwiązania perowskitowe. To zresztą podaję ten przykład nie przez przypadek, bo na szczycie klimatycznym w Glasgow w zeszłym roku to właśnie Olga Malinkiewicz była reprezentantką polskiej nauki, ale też polskiego biznesu, który zaprosiliśmy na szczyt klimatyczny po to, żeby te rozwiązania perowskitowe pokazać, bo z jednej strony rozwiązanie od strony naukowej opracowała, ale też wdrożyła biznesowo, czyli powołała w tle Po prostu zwyczajnie firmę, która jest w stanie to rozwiązanie skomercjalizować. No i świetnie, przecież o to właśnie chodzi, żeby ta nauka i biznes działały razem. Drugie wyzwanie, które dotyczy też polskiego biznesu, to jest nauczenie się nowego sposobu liczenia, czym jest zysk netto w ramach tego nowego porządku, który wynika z przesunięcia kapitału w kierunku właśnie tych inwestycji zero niskoemisyjnych. No zwyczajnie ten zysk netto będzie łatwiej dostępny i szybciej dostępny, jeżeli się dana firma przyjrzy sektorom, które będą wytwarzały czystą energię, albo sama zacznie korzystać z czystej energii, bo ona zwyczajnie będzie obciążona mniejszymi kosztami. No i oczywiście rada dla polskich przedsiębiorców, żeby śledzili globalne trendy i uczestniczyli, nie bali się uczestniczyć w wydarzeniach takich jak szczyty klimatyczne, czy szczyt w Davos, czy wydarzenia chociażby nowojorskie przy okazji Zgromadzenia Ogólnego, gdzie zawsze mamy wydarzenie biznesowe, które organizuje U N Global Compact, gdzie te najważniejsze trendy i działania idące w ślad za polityką klimatyczną są pokazywane. No, to jest taka wskazówka dla inwestora, co zrobić, jak się przestawić, żeby nie zostać w tyle, a oby też nie wypaść za burtę, bo to chyba każdy najbardziej się tego obawia, żeby nie, nie upaść, żeby tą transformację wykorzystać jak, jak, najko-, jak najkorzystniej dla siebie, dla swojego przedsiębiorstwa.
To jeśli mówimy o inwestorach, nie sposób nie wspomnieć o nowych wytycznych Komisji Europejskiej w zakresie raportowania kwestii E S G, które zbliżają się wielkimi krokami. Mamy pewną, e, mamy pewne opóźnienie, natomiast tak naprawdę musimy mieć świadomość tego, że za chwilę te e, wytyczne Komisji Europejskiej w zakresie raportowania wejdą w życie. W szczególności dotyczą kwestii neutralności klimatycznej, kwestii jakby przedstawiania danych związanych właśnie z klimatem, tak? Czyli to jest bardzo poważne wyzwanie, ponieważ wiele parametrów w dotychczasowych raportach firmy w ogóle nie uwzględniały. I teraz pojawi się no, nowe wyzwanie, bo tak naprawdę polski biznes już za chwilę będzie musiał raportować kwestie związane z emisjami, z zmierzaniem w kierunku neutralności klimatycznej. Jak ty z swojej perspektywy, z kontaktów z biznesem, z kontaktów międzynarodowych oceniasz przygotowanie polskiego biznesu do raportowania? Bo musimy mieć świadomość, że obecnie raportuje i zobligowanych do raportowania kwestii z szeroko rozumianą społeczną odpowiedzialnością mamy około dwieście podmiotów, a będziemy mieli bez mała cztery tysiące za dwa lata. Jak widzisz, czy polski biznes jest w ogóle do tego przygotowany?
Trzy lata temu duża część polskiego biznesu uważała, że to jest chwilowa moda i absolutnie nie był przygotowany. Śmiem twierdzić, że dzisiaj także nie jest. To są jakieś pojedyncze przykłady firm, które odpowiednio wcześniej przeszkoliły swój personel, zadbały o to, żeby rzeczywiście śledzić te nowe wytyczne i przygotować swoje raportowanie, swoje też y, swoje zasoby ludzkie, no swój, swój, swój staw, tak, do tego, żeby być w stanie no, we właściwy sposób opomiarowywać procesy produkcyjne, tak, żeby później mieć łatwiej w ramach tych nowych ścieżek raportowania. No i to są naprawdę pojedyncze sztuki. To, co chyba smutne, że duża część polskiego biznesu raczej kibicowała temu, że może to się okaże jednak przejściową modą i nie trzeba się będzie tym zajmować. No, rzeczywistość pokazała, że jest dokładnie odwrotnie i wspaniale. Dzięki temu, że mamy europejską taksonomię i no, mamy w tle politykę klimatyczną O N Z, mamy system E T S-u, mamy też coraz bardziej precyzyjnie opomiarowane te reguły, którymi się będzie rządziło raportowanie pozafinansowe, no to zwyczajnie biznes zrozumiał, że nie ma już ucieczki, że rzeczywiście nawet jeżeli jest w grupie, w grupie tych pierwszych dwustu firm, no to już musi się wziąć do roboty, a jeżeli jest w tej grupie czterech, pięciu tysięcy kolejnych w perspektywie kolejnych dwóch lat, no to musi się bardzo szybko, błyskawicznie brać za znalezienie ekspertów, ekspertek, którzy będą w stanie kompetentnie doradzić w zakresie raportowania, bo inaczej wypadnie z rynku.
Dokładnie. Wypadnie z łańcucha B dwa B, tak?
Jeżeli tego nie zrobi, gorzej wypadnie z łańcuchów finansowania, czyli jeżeli nie będzie był w stanie przedstawić transparentnych wyliczeń na temat tego, czy inwestor, który chce włożyć pieniądze w jego przedsięwzięcie, dokapitalizować je, to ten inwestor to może być bank komercyjny, to może być, to być też bank rozwoju, jak E B I czy E B O R, czy Bank Światowy. Jeżeli nie będzie w stanie przedstawić, przepraszam, papierów, które są w stanie potwierdzić jego wiarygodność, jego transparentność, no to po prostu będzie miał problem z płynnością, nie będzie miał pieniędzy na inwestycje, no i wypadnie z rynku. I to jest gra, o którą się w tej chwili toczy stawka, czy będzie w stanie utrzymać się na powierzchni dana firma, no czy z tej powierzchni niejako spadnie w dół i wypadnie z gry rynkowej. No i na, to chyba lepszego motywatora jak, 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 jak taka twarda gra rynkowa po prostu nie ma.
Nie ma, tak prawda.
Skończyły się dyskusje w tej chwili na temat tego, czy to moda, czy nie moda. Jest to absolutne, absolutne obligo, żeby te, to raportowanie pozafinansowe mieć, no i mieć jak najwyższej jakości i dobrze trzymajmy kciuki za to, żeby jak najwięcej firmy w Polsce po prostu traktowały te wytyczne poważnie i żeby to, te, te standardy raportowania, jakość tego raportowania była jak najwyższa.
Bardzo dziękuję, Kamilu. Gościem studia Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz Dziennika Gazety Prawnej był Kamil Wyszkowski. Dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję.